Dzień dobry kochani, dzisiaj troszkę z garażu. Szykuję się jutro, jutro na, na rybki. Tu zostały mi troszkę zanęty z poprzedniego, z poprzedniego wyjazdu. Dodam jeszcze od Radfisha taką zanętę leszczową. Dodatkowo od Germiny również leszcza. Przetrę to. E, dodam jeszcze oczywiście petitki, niech będzie troszkę e, słodyczy. Wrzucę również troszkę atraktora karmelowego. Zmieszam to, przetrę dwa razy. Domoczę oczywiście wcześniej. I jutro, mam nadzieję, połapię. Robaki, pinki dodam już jutro nad samą wodą. O, gorąco w tym garażyku. No dobra, działamy, zobaczymy, co tam wyjdzie. No, to zapach obłędny. Szkoda, że nie możecie tego poczuć. Zanęty wymieszane. Teraz przetrę przez sito jeszcze herbatniki. Rybki to lubią. Będzie dobrze. Zobaczcie kochani, jak pięknie jest. Piątek, dziewiątego sierpnia. Wstaje nowy dzień. Piękna mgła nad naszą kochaną Odrą. Z tyłu za mną panowie rozstawieni. Namioty, parasole, więc pewnie nocka była. Tutaj wolne, ale piękne miejsce. Dobra, a to mój sprzęt. Zaraz rozstawiamy i będziemy się bawić. A tu zobaczcie, niestety, co to nie wędkarze, śmieciarze zostawiają. Wstyd.
Witam Was, kochani. Jakiś czas mnie nie było, bo urlopik niestety kończy się. Wróciliśmy, więc nadarzyła się okazja, żeby jechać na rybki. No niespodzianki nie ma. Odra, dwa federki, Stinger do Robinsona i Kastmaster Flagmana. Na razie nie używam szklanki. Nęcę tylko, e, znaczy nęcę, po prostu łowię od razu e, z koszyka. Zobaczymy, poczekam tak e, z pół godzinki, może godzinkę. E, jeśli nic się nie będzie działo, e, zanęcę szklanką i zobaczymy, e, co dalej. Mówię trochę cicho, bo z tyłu za mną są wędkarze, są na nocce, znaczy byli, a nie chcę tam nikomu zakłócać spokoju. Dzisiaj jeszcze do pomocy przy nagrywaniu, o, chyba jest pierwsze branie, mam taki oto sprzęt D J I Pocket. Później go jeszcze podłączę, zrobię różne ujęcia. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego e, fajny film, aczkolwiek e, nie będzie fajnego filmu, jeśli, e, jeśli nie będzie ryb. Także trzymajcie kciuki za to, żeby te rybki były. Bawimy się. No jest. No już, już. Tylko cię pokażę.
No i kochani, mamy godzinę za piętnaście dziewiąta. E, mamy jednego podleszczaka, jednego leszcza, jedną płotkę, nie wiem, kilka, kilka krąpi, nie wiem dokładnie ile. E, ciepło, ciepło ma być dzisiaj, więc nie wiem, e, do której posiedzę. Chciałbym do, do tej trzynastej posiedzieć, ale czy, czy ta lampa na, grzejąca na razie z tyłu pozwoli wytrzymać, czy nie, zobaczymy. No i też czy rybki będą brały, bo jak rybki też przez dłuższy okres nie będzie brań, to też pewnie nie będę tutaj siedział. Choć co jakiś czas pokazują się. Tutaj, gdzie z lewej strony bliżej nurtu złapałem te dwa leszcze, to na razie zrobiło się cicho od dobrych dwudziestu minut. Nie ma nawet wskazania. No ale zobaczymy. Dwie, dwie kwestie do wyjaśnienia. Pierwsza jest taka, że nawet mimo jak będzie tu nie wiem ile stopni gorąco, koszulki nie ściągnę. Po pierwsze, żona mi nie pozwala. Oczywiście pozdrawiam, kochanie. Druga rzecz, no ze względów <laughs> estetycznych. Lepiej, żebym wam tego nie robił. Druga kwestia to jest odnośnik do mm, komentarzy. Kilka osób zwróciło mi uwagę, że zbyt, e, zbyt dużo, ale się coś pewnie boleniowe tutaj gania, może dlatego i, i odstraszył mi tutaj te rybki. E, wracając e, do tej drugiej kwestii e, komentarzy, e, zwracano mi uwagę, że za dużo Używam przekleństw. Czasami jakby nie zwracam na to uwagi, zwłaszcza gdy jakaś tam fajna rybka mi się zepnie, ale macie rację. Nie obiecuję, że w ogóle nie będzie, bo czasami tego po prostu nie kontroluję, ale postaram się postaram się kontrolować, postaram się nie przeklinać. Mam nadzieję, że no, że mi się to uda. Kochani, no bawimy się dalej. Mam nadzieję, że rybki, tak jak i pogoda, dopiszą. Zachęcam do łapki w górę, a osoby, które trafiły na mój kanał, a jeszcze nie subskrybują, jeśli im się spodobają moje filmy, to bardzo chętnie zapraszam do subskrypcji. Miłego oglądania, kochani. Coś tam w siatce jest. O, nie tak od jakichś czterdziestu minut nie ma nic kompletnie, nawet y, wcześniej y, też krąpie leszcze przestały brać, zaczęło, y, weszły uklejki, nie wiem, albo pogonił je tutaj boleń boczaska, więc trzeba ze trzy cztery takie szklaneczki e, puszczę. Donęcę trochę, zobaczymy, no może to pomoże, może znowu e, leszcze przyjdą. Zanęta, trochę białego robaka, trochę pinki, konopie, zobaczymy. No i kochani, nagrywam już sobie tutaj z tej e, mojej nowej kamerki. Wzmógł się wiatr, jest trzy metry na, na sekundę. Mam włączone tutaj w parametrach, niby teoretycznie powinno, mimo tego wiatru, mnie dobrze słychać, aczkolwiek później to oczywiście Po produkcji filmu będę, będę sprawdzał. No teraz już nad wodą nie będę już tego odsłuchiwał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, ten mikrofon, który mam, nie mogę coś się z nim połączyć tutaj z, z Osmo. Działa z iPhone'em, więc... Ale zobaczymy. No chcę sprawdzić, jak to będzie, jak to będzie słychać, bo zwłaszcza właśnie przy takiej aurze, przy tym wietrze. Jeśli się sprawdzi, no to super, a jeśli nie, no to tak czy inaczej będę musiał kupić mikrofon, aczkolwiek już go kupiłem. Kupiłem go od dystrybutora D J I Polska. Niestety, jakżeż się zawiodłem. Kupiłem go w środę, dwa tygodnie temu. Była opcja taka, że w piątek przyjdzie. Będę miał już ten mikrofon, a w poniedziałek wyjeżdżaliśmy z żoną na urlop, więc mówię super, jak w piątek będzie, będzie mikrofon, wiadomo, nad morzem też wieje, więc przyda się jak najbardziej ten mikrofon. Niestety w piątek go nie było. Dostałem informację, że przesyłka będzie opóźniona, ale kiedy, nikt mi już nie mógł odpowiedzieć. Gdy pisałem do D J I Polska maile, oczywiście odpowiedź była praktycznie natychmiastowa, więc najprawdopodobniej to pewnie odpisywał system, że moje zapytanie skierowali do odpowiedniego działu, odpowiedzą jak najszybciej. Odpowiedź później była po dniu dwóch, że no niestety, ale tego mikrofonu, to chodzi konkretnie o D J I Mic dwa, Naprawdę super sprzęt, oglądałem wiele filmów, zresztą mam trochę sprzętu D J I, jestem zadowolony, tylko jeśli chodzi o dys-, dystrybucję sprzętu w naszym kraju, to jest po prostu porażka. Nie wiem, czy tego sprzętu za mało mają, za mało zamawiają, czy jak. Wiem, że na Allegro niektóre sklepy mają, więc pewnie skuszę się i kupię tam od któregoś z tych sklepów, które są na Allegro, ale no chciałem od e, dystrybutora od bezpośrednio kupić, no niestety e, nie udało się. W środę, e, no już ponad tydzień temu, mm, zgłosiłem, że jednak e, no nie chcę już, jakby odstępuję od kupna tego mikrofonu, ponieważ nawet nie miałem żadnej informacji konkretnie, że na przykład będziemy mieli w piątek, bardzo przepraszamy za utrudnienia. Nic, zero jakiegoś tam odzewu, przeprosin czy coś takiego. Więc w środę zrezygnowałem, odstąpiłem od kupna. Czekałem chyba do piątku. Żadnego odzewu nie było, więc napisałem ponownego maila o, z prośbą o zwrot pieniędzy. No i dzisiaj mamy piątek, to już minął tydzień i dwa dni, dziewięć dni. No i teoretycznie fakturę zwrotu otrzymałem, że będą te pieniążki mi zwrócone jak najszybciej. No tak jak mówię, dziewięć dni minęło, tych pieniędzy dalej na koncie nie mam. No słabo to, e, słabo to jest, a, a też e, nie chcę kupować znowu gdzie indziej i zamrażać gotówkę, dopóki poczekam po prostu już, aż D J I Polska zwróci mi te pieniądze i wtedy postaram się kupić gdzieś w sklepach, które sprzedają na, na Allegro, a może któreś z tych sklepów stacjonarnych, takich jak, nie wiem, no MediaMarkt czy Media Expert.
Czy euro A G D, no zobaczymy. Gdzieś będę szukał, na razie czekam tylko na zwrot pieniędzy, aczkolwiek mimo wszystko, no mówię, mam nadzieję, że e, nawet bez mikrofonu i przy tym wietrze, e, że jednak ten sprzęt daje radę i będzie mnie mimo wszystko e, dobrze słuchać. Kamerka e, no jest to rewelacyjna. Jestem super zadowolony, robi dobrą robotę. No i oby tak dalej. No, godzina jest, kochani, za piętnaście jedenasta. Od, no już przeszło dobrej godziny. Nie ma nic. Oprócz uklejek. Teraz już nawet uklejki nie chcę brać, więc nie wiem. Donęciłem tutaj czterema szklankami, może, może też to był błąd, aczkolwiek jak nie jeszcze przed tym, zanim zanęciłem, no to też tych ryb nie było, same jakieś uklejki, więc nie wiem, poczekamy, zobaczymy. Ostatnio jak tutaj byłem przed, <clears throat> przed urlopem, to te leszcze zaczęły brać właśnie około południa, między jedenastą a dwunastą. Zbliża się jedenasta, więc poczekam. Tak czy inaczej, tak do tej godziny trzynastej chciałbym tutaj posiedzieć. Cały czas zerkam na, na szczytówki, czy, czy jest jakiś, czy są jakieś wskazania, no ale niestety cisza. Zobaczcie sami. I widzicie wędeczki. Pięknie. Nawet sobie tutaj zbliżymy. Nic. Nic kompletnie. I znowu ja. No dobra, kochani, no zobaczymy. No miejmy nadzieję, że, yy, że coś się ruszy.
Ale jestem ciekaw, czy to kurczę dobrze będzie słychać, czy nie będzie dobrze słychać, czy jednak będę musiał y, szybko y, zainwestować w ten mikrofon. Ale zobaczymy. Ech, plan jest jeszcze jutro pojechać na y, jeziorko tym razem, y, pobawić się troszkę na, y, na bata. Zobaczymy. Plany są, ale czy się uda, to zobaczymy. Bawimy się. Takie ładne. Ale też kurwa zaczęło wiać. Koszyczek jest. Robaczki są. Masakra, kurwa, coś. Już tak to nie miało to dzisiaj wiać. Masakra, co się dzieje. A leszcza nie widać. Przed chwilą fajny okoń wziął. No ale nie po okonie tu przyjechaliśmy, nie?